11 minęła, więc możemy zaczynać. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w imieniu pani wójt Teresy Dera na dzisiejszej konferencji. Tematem konferencji jest budżet gminy Dobra na rok 2020 i plany na kolejne lata. Dziękuję serdecznie za przybycie, a o zabranie głosu proszę panią wójt Teresę Derę.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Cieszę się, że na nasze zaproszenie Państwo tak licznie odpowiedzieliście, jesteście tutaj dzisiaj z nami. Chciałabym Państwu przedstawić budżet Gminy Dobra na rok 2020, który został uchwalony 19 grudnia 2019 roku. Tak jak wcześniej już mówiłam, jest to budżet rekordowy dla Gminy Dobra, ale przede wszystkim budżet zrównoważony. Budżet Gminy Dobra, dochody to kwota około 167 milionów złotych. Więc proszę zobaczyć, jak ogromnym budżetem dysponuje Gmina Dobra. Natomiast wydatki budżetowe to ponad 164 miliony złotych. Jest to ogromny skok w stosunku do lat poprzednich. Ale najważniejszą pozycją, która przede wszystkim interesuje wszystkich mieszkańców Gminy Dobra, to wydatki inwestycyjne. Wydatki inwestycyjne Gminy Dobra to 61 milionów ponad złotych, to 37,33% wydatków. Proszę Państwa, zadań inwestycyjnych ujętych w budżecie do realizacji na rok 2020 jest 120 pozycji. Więc proszę zobaczyć, jak ogromnie dużo pozycji jest ujęte w budżecie dla całej Gminy Dobra. Dlatego też cały czas twierdzę, że jest to budżet zrównoważony dla Gminy Dobra. Na wykresie, który tutaj został przedstawiony, dokładnie widać, jaki jest procent wydatków inwestycyjnych, a jaki procent wydatków bieżących. Wydatki bieżące to kwota 63%, a wydatki inwestycyjne to 37%. Proszę Państwa, co jest bardzo ważne dla budżetu Gminy Dobra? To przede wszystkim to, że wydatki inwestycyjne przez ostatnie 5 lat były na takim poziomie. Proszę zobaczyć, rok 2015 wydatki inwestycyjne na poziomie 38,8%. Rok 2016 troszeczkę załamanie, ale to też załamanie na rynku budowlanym, dlatego procent wydatków 29,4%. Ale rok 2017 to znowu skok i procent wydatków inwestycyjnych w stosunku do budżetu 39,5%.
Rok 2018 35,7%. Rok 2019 według planu to 38,5%, ponieważ jeszcze rok 2019 nie został rozliczony, dlatego też mówię w stosunku do planu. I proszę zobaczyć, że mimo rosnących wydatków bieżących, mimo oddawanych nowych inwestycji, mimo zwiększonych kosztów na utrzymanie, staram się i robię to w ten sposób, że procent budżetu na inwestycje jest z roku na rok utrzymywany. I to jest nasz sukces, że udaje nam się tych inwestycji dla mieszkańców, dla dobra mieszkańców realizować jak najwięcej. Dlatego też, proszę Państwa, jest to budżet, to co będę powtarzała non-stop, budżet zrównoważony dla 17 miejscowości gminy Dobra. Czy to są większe inwestycje, czy mniejsze, ale są to inwestycje niezbędne dla tych miejscowości, w których mieszkają nasi mieszkańcy, gdzie nasi mieszkańcy wybrali sobie miejsce do życia. Dlatego też jeszcze raz przypomnę, że budżet gminy Dobra to 167 milionów, wydatki inwestycyjne ponad 61 milionów i 120 zadań. Proszę Państwa, żeby można było realizować te zadania, to oczywiście też mieszkańcy są niezbędni do pomocy w realizacji tych zadań. Proszę zobaczyć, jak zwiększała się liczba mieszkańców w gminie Dobra na przestrzeni ostatnich lat. Od roku 91 do roku 2019. Rok 91 to ponad lekko 5 tysięcy mieszkańców. Jeżeli spojrzymy na rok 2019, to liczba mieszkańców 22 386, więc łatwo tutaj zobaczyć i widać to na przedstawionych słupkach, że liczba mieszkańców podwoiła się ponad 4,5 raza. Więc widać, jak gmina Dobra jest gminą popularną, gminą, w której dobrze się mieszka, gdzie dużo zadań realizowanych jest inwestycyjnych, gdzie mieszkańcy sobie właśnie wybrali miejsce do życia w gminie Dobra. Dlatego też staramy się jak najwięcej zadań inwestycyjnych realizować dla mieszkańców, żeby mieszkańcom się żyło dużo lepiej, bezpieczniej i żeby byli zadowoleni ze swojej gminy. Najważniejsze również jest to, proszę Państwa, że te zadania inwestycyjne realizujemy prawie w 100% z wkładu własnego.
W roku 2015 zadłużenie gminy było 38,16% i proszę zobaczyć, że to jest zadłużenie malejące. To nie jest zadłużenie wzrastające i widać tutaj po tym, że inwestycje realizowane są z wkładu własnego. Rok 2020 to 7,78% do dochodów zadłużenia gminy, czyli zadłużenie gminy jest stosunkowo bardzo, bardzo niskie i stać nas na to, żeby większość zadań inwestycyjnych realizować z wkładu własnego. To jest wielki sukces. Dlatego też, proszę Państwa, dochody, jeszcze raz powtórzę, około 167 milionów, 120 zadań inwestycyjnych, 61 milionów na wydatki inwestycyjne. Proszę Państwa, żeby te zadania można realizować, potrzebny jest sprawny zespół. Zespół, który podoła, żeby te zadania inwestycyjne zostały zrealizowane i cieszyły mieszkańców, że rzeczywiście je realizujemy. Dlatego też, proszę Państwa, w momencie, kiedy tworzyłam już projekt budżetu, był to miesiąc październik, stwierdziłam, że potrzebne jest wsparcie tego zespołu, że już przy tak ogromnych zadaniach inwestycyjnych, przy tak wielkim budżecie muszę mieć dobry zespół do zarządzania. Dlatego też chciałam powiedzieć, że z dniem dzisiejszym, 13 stycznia 2020 roku, powołałam na stanowisko zastępcy wójta. Jest to osoba, która posiada naprawdę dobre wykształcenie w zarządzaniu i dlatego też postanowiłam dzisiaj Państwu pokazać osobę, <laughs> czyli przedstawić przede wszystkim tą osobę, którą wybrałam na zastępcę wójta. Jest to osoba z gminy Dobra, pan Rafał Zahorski. Bardzo proszę, panie Rafale. Przede wszystkim bardzo się cieszę, że od 2020 roku, od 13 stycznia będziemy mogli współpracować i myślę, że już przekazywana informacja Rzeczpospolita Babska w gminie Dobra troszeczkę się zmieni, bo wzmocni mnie tutaj mężczyzna. Więc to jest właśnie dzisiejszy nowy pracownik, który dzisiaj z nami w zespole bardzo dobrze przygotowanym będzie również z nami pracował i będzie wspomagał w realizacji tych ważnych zadań inwestycyjnych. Bardzo proszę, panie Rafale.
Dzień dobry Państwu, jestem bardzo zaszczycony możliwością pracy dla Gminy Dobra. Będę chciał pomóc całemu zespołowi, oczywiście z Pani Wójt. Mamy przed sobą bardzo dużo zadań, zadań obecnych, ale zadań również przyszłych. Gmina się bardzo dynamicznie rozwija.
Fakt jest taki, że rozwój jest tak mocny, że trzeba podążyć za wszystkimi zadaniami. Mam nadzieję, że dam radę być mocnym wsparciem i oparciem dla pani wójt, ale również dla całego zespołu gminy. Pamiętajmy, że gmina to nie tylko pani wójt, to również mieszkańcy, ale przede wszystkim też pracownicy naszego zespołu, którzy te zadania wszystkie realizują.
Więc bardzo, bardzo dziękujemy. Chcieliśmy Państwu tą informację przy realizacji i tworzeniu budżetu, a później przy powołaniu właśnie zastępcy mojego dzisiaj Państwu przekazać. Oczywiście, jeżeli są jakiekolwiek pytania, jesteśmy do Państwa dyspozycji.
Kamil Radka, Radio Szczecin. Wie Pani co, bo Pani mówi, że 120 inwestycji, ale nie powiedziała Pani, jaka jest najdroższa inwestycja, jaka największa. No, tak jakiś konkret chcielibyśmy poznać z tych 120 inwestycji, bo ja nie wiem, czy to chodzi o jakąś drogę, o szkołę, żłobek, no cokolwiek. Co to za inwestycje są? No oczywiście, gdyby Pani mogła zacząć od tych największych.
Proszę Państwa, budżet gminy dokładnie prezentowałam na sesji Rady Gminy, mówiąc o wszystkich inwestycjach w każdych dziedzinach. Dlatego dzisiaj na konferencji nie chciałam tego powtarzać, bo myślę, że mieszkańcy już dokładnie znają, jakie zadania zostały ujęte w budżecie, ale też w wieloletnim planie inwestycyjnym, bo budżet należy czytać razem z wieloletnim planem inwestycyjnym. Budżet to rok 2020, ale zadania są nieraz w latach kolejnych, więc trzeba to razem śledzić i razem analizować. Dużo zadań jest w każdych dziedzinach, zarówno drogi, zarówno oświata, gdzie po raz kolejny rozpoczynamy zadanie oświatowe, budowa szkoły w Dołujach, budowa przedszkola ze żłobkiem w Bezrzeczu, kontynuacja i zakończenie budowy przedszkola w Mierzynie, kolejne projekty nowych dróg, tak bardzo ważnej drogi alternatywnej dla wszystkich mieszkańców, która połączy Bezrzecze, Wołczkowo z miastem Szczecinem, która to będzie drogą dla wszystkich mieszkańców ze strony północnej, którzy będą chcieli dostać się do miasta Szczecina. To kolejne drogi, kolejne chodniki, kolejne sieci kanalizacyjne, zarówno wodociągowe, deszczowe, jak i sanitarne. To rozbudowa terenów rekreacyjnych, to place zabaw, więc tych zadań 120 naprawdę jest dużo i jeżeli Państwo chcecie szczegółowo, są na naszej stronie, budżet jest budżetem publicznym, więc można dokładnie przeanalizować te zadania.
Pani wójt, mam pytanie, jaki zakres obowiązków będzie miał Pani zastępca i do Pana pytanie, żeby Pan tak troszeczkę przedstawił się, przybliżył swoją osobę.
Ja myślę, że zaraz pan Rafał tutaj bardziej przybliży swoją osobę. Zakres obowiązków jest zgodny z artykułem 28g ustawy samorządowej, czyli te zadania, które wójt zleci do wykonania. Wiadomo, że pan Zahorski po raz pierwszy dzisiaj rozpoczyna pracę w samorządzie, więc też musi dokładnie zaznajomić się z całą strukturą urzędu, a potem po kolei będę przydzielała odpowiednie upoważnienia do wykonywania zadań. Ale to przede wszystkim pomoc w realizacji tak ważnych zadań jak strategii, planów, analiz, wszystkich rzeczy, które nie było aż tak dużo możliwości, żeby je realizować, bo czas pędzi tak szybko zadanie po zadaniu, więc wierzę w to, że zastępca wójta wspomoże mnie w realizacji tych zadań, które po dokładnym zapoznaniu się z urzędem, zobaczeniu całej struktury, będą z dnia na dzień przydzielane do realizacji. Bardzo proszę.
Chciałem Państwu podkreślić ten fakt, że zwróćcie Państwo uwagę, że w zadaniach inwestycyjnych, które Pani Wójt wymieniła przed chwilą, jakby na pierwszym miejscu są szkoły i żłobki, czyli jakby stawiamy w tej chwili bardzo mocno w gminie na przyszłość. I w związku z tym ta przyszłość myślę, że będzie wyglądała w ten sposób, że niestety ta ilość zadań będzie rosła, więc jakby zakres wszelkie kompetencyjne to tak naprawdę pokaże czas. Państwo się pytają o moją osobę. No, powiem Państwu tak, no mam wykształcenie oczywiście wyższe, jestem absolwentem Wyższej Szkoły Morskiej w Szczecinie, Wydział Nawigacji Transport Morski. Także jestem absolwentem Zachodniopomorskiej Szkoły Biznesu, mam wykształcenie MBA. Jestem osobą, która od wielu lat zarządzała różnymi przedsiębiorstwami, nie tylko w Polsce, ale również w Chinach. Mam, proszę Państwa, doświadczenie, jeśli chodzi o logistykę, zarządzanie, biznes międzynarodowy, handel zagraniczny. Całe właściwie moje zawodowe życie pracowałem dla firm zagranicznych, także mam dobre takie jakby doświadczenie na tym polu. Zarządzanie gminą czy współzarządzanie gminą jest niczym innym jak tylko inną formą zarządzania przedsiębiorstwem. Gmina to jest bardzo dobrze zorganizowane przedsiębiorstwo i muszę Państwu powiedzieć, że bardzo się cieszę w związku z tym, że dołączam do zespołu, bo gmina Dobra jest dobra, a chodzi nam o to, żeby była jeszcze lepsza i budować chcemy razem przyszłość tej gminy, a żeby budować przyszłość trzeba ludzi. I myślę, że moje kompetencje przydadzą się Pani Wójt oraz całemu zespołowi. Będę po prostu dobrą wartością dodaną. Jestem osobą, która się nie boi ciężkiej pracy w życiu. Na ogół pracowałem bardzo dużo, bardzo długo, bardzo wydajnie i myślę, że moja praca będzie właściwie ceniona. Trochę mam niedosyt, bo pani wójt ma mandat społeczny, pochodzi z wyborów. Ja muszę na to zaufanie społeczeństwa zasłużyć. Będę się starał, żeby to zaufanie jak najszybciej zdobyć. Myślę, że Państwo też zobaczycie, że To będzie takie...
Z Mierzyna jestem. A skąd jestem?
A, przepraszam. <laughs> Tak, proszę Państwa, najważniejsze pytanie. Jestem oczywiście z Mierzyna. W 95 roku zakupiłem tam małą działkę, postawiłem dom. Na początku budowała mi firma, potem musiałem ten dom niestety sam skończyć. Od 2002 roku jestem już obywatelem pełnoprawnym Mierzyna i gminy Dobrej, płacącym podatki i od tamtego czasu jestem jakby, obserwuję całą gminę, pamiętam tą gminę sprzed 20-30 lat, obserwuję obecnie i tak właściwie to, co się dzieje w gminie, widać na ulicach i mam nadzieję, że mieszkańcy również to oceniają.
Obserwuję to
Inaczej to może oceniają mieszkańcy, którzy tu mieszkali 30 lat temu. Może inaczej, jak ja to sobie na siebie mówię, dobrzański słoik, bo jestem tu ludnością napływową, ale muszę Państwu powiedzieć fakt, że ponad 1000 osób rocznie sprowadza się do gminy Dobrej i zaczyna tu swoje życie, osadza się tu z rodzinami, to jednak świadczy o tym, że gmina jest atrakcyjna i chcielibyśmy, żeby ta atrakcyjność gminy ciągle rosła.
A czy będzie Pan łączył stanowiska, bo też Pan jest pełnomocnikiem marszałka do spraw gospodarki morskiej, czy będzie Pan łączył te stanowiska?
Znaczy nie rozumiem pojęcia łączenia stanowisk.
Znaczy będzie Pan pełnił jedną funkcję i drugą?
Proszę Państwa, jestem oczywiście fachowcem od gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej. Tym zagadnieniami się zajmuję, również wykładam różne przedmioty z tego zagadnienia. Będę oczywiście pomagał panu marszałkowi, ale chciałem powiedzieć, że jestem pełnomocnikiem, ale tutaj w gminie Dobra, jak Państwo wiedzą, ani nie ma gospodarki morskiej, ani nie ma morza, ani nie ma rzeki. Być może wraz z ociepleniem klimatu kiedyś, ale to absolutnie nie koliduje, są całkowicie dwa inne zakresy obowiązków i zakresy wiedzy.
Nie koliduje.
Natomiast mój background jakby zawodowy jest właśnie zarządzanie. I chciałbym ten moje doświadczenie tutaj powierzyć jakby w ręce pani wójt, abym mógł naprawdę wspomóc zespół i pomagać, bo no mówię, tutaj po prostu brakuje rąk do pracy, a pracy jest coraz więcej i będzie coraz więcej.
Co przekonało Pana do podjęcia tego wyzwania i zgodzenia się na propozycję Pani Wójt? Czy Pani Wójt w ogóle długo musiała Pana przekonywać, żeby objął Pan stanowisko wicewójta?
Znaczy, proszę Państwa, no jestem mieszkańcem, który od wielu lat obserwuje gminę. Różne uwagi różnych osób słuchałem. Fakt jest taki, że pierwsze, co mnie przekonało, to to faktycznie przekonał mnie wyniki gminy finansowej, ta gmina się rozwija, a nie ukrywam również, było dla mnie wyzwaniem, bo byłem świadkiem ogłoszenia budżetu na sesji Rady Gminnej. Zobaczyłem, jak wyglądała dyskusja, jakie były argumenty za i przeciw budżetowi. Muszę powiedzieć, że no, dla mnie jako menadżera budżet, gdzie praktycznie cały czas maleje zadłużenie gminy w porównaniu na przykład do gmin sąsiednich czy do gmin w Polsce, gdzie jak wiemy gminy się zadłużają, nie mają pieniędzy na obsługę zadłużenia, gdzie nie mają na przykład możliwości robienia, wykorzystywania środków unijnych, bo nie ma na wkład własny. Tutaj tych problemów nie ma. Zgadzam się, że tych zadań może powinno być na przykład 500 albo jeszcze więcej i tutaj nawet gdyby było 200 czy 400 milionów przychodu, to również wszystkie te pieniądze można by było spokojnie w gminie wydać, bo ilość zadań jest ogromna. No ale to jest tak, proszę Państwa, jak z polską gospodarką, pamiętamy rok 89, powoliśmy do wszystkiego dochodzili, a jak patrzymy się wstecz, to dopiero wtedy wiemy, ileśmy dokonali. Ja myślę, że w tej gminie dokonania widać, a przyszłość przed nami jest, myślę, że kolorowa. Gmina tak naprawdę w mojej ocenie nie ma żadnych poważnych problemów. No i może właśnie to, że nie ma tych poważnych problemów, to jest właśnie problem.
To ja zapytam troszeczkę inaczej, co przekonało panią wójt do tego, żeby powołać zastępcę wójta, bo jak wiadomo, sprawuje pani władzę od kilku kadencji i do tej pory na ten krok się nie zdecydowała.
A powiedziałam już w moim wystąpieniu, że tworząc projekt budżetu na rok 2020, powiedziałam sobie: Teresa, dosyć. Nie jesteś w stanie już od rana do nocy pracować i realizować tak dużo zadań. Obserwując, prowadząc rozmowy z mieszkańcami, prowadząc rozmowy z radnymi, wszyscy definitywnie stwierdzili, musi być zastępca, bo nie jestem w stanie sama przez 24 godziny tych zadań tak dużo realizować. A pamiętajcie Państwo, że oprócz pracy w urzędzie to również praca w terenie, to również ważne konferencje, więc niezbędny już przy tak dużym budżecie i przy realizacji tylu zadań jest zastępca wójta, ten, który mnie wspomoże, a nawet zastąpi w zadania, kiedy będę, nie wiem, na urlopie czy z innych powodów nieobecna w pracy.
Nie ma pan żadnych obaw, panie Rafale, że wchodzi pan do urzędu, gdzie, tak jak pani wójt wspomniała, rządzi Rzeczpospolita Babska, że na kluczowych stanowiskach są kobiety?
No, chciałem powiedzieć, że chciałbym walczyć w urzędzie o parytet, ale tutaj raczej mam małe szanse, raczej w drugą stronę, także tutaj jakby o prawa kobiet walczyć nie będziemy musieli. Natomiast powiem szczerze, no jest to też, powiem Państwu tak, no ja mam, u mnie w domu na przykład finansami rządzi moja żona, więc jest to, ja akurat mam dobrą opinię o kobietach, jeśli chodzi o zarządzanie finansami, a tutaj, że tak powiem, no widać, że rządzi mocna, ale jednak damska ręka budżetem. Gdyby tutaj, przepraszam, był na przykład wójt, to być może mielibyśmy jakieś duże zadłużenie, bo faceci mają generalnie większy gest, jeśli chodzi o inwestycje. Ja myślę, że znajdziemy jakieś nić porozumienia w sensie uzupełniania się, tak to będzie na pewno efekt synergii, bo na pewno pani wójt ma być może do innych tematów inne podejście, a innych i myślę, że razem na pewno będziemy tworzyli razem przyszłość tej gminy i myślę, że Państwo sami zobaczycie, że będzie to pozytywny rozwój, nie zmiana, bo ja nie mówię tu o żadnej zmianie, tylko pozytywny rozwój.
Tworzymy zespół.
Będzie to spokojna ewolucja ku przyszłości. Wszystko się zmienia, panta rhei.
Ja mam pytanie związane z wiadomym już działaniem pewnych grup w sprawie referendum. Tu wspomniał Pan, że był Pan uczestnikiem sesji budżetowej i wysłuchał Pan jedną i drugą stronę. Jak Pan odnosi się do tych wszystkich zarzutów, które są stawiane w stosunku do Pani Wójt?
Znaczy muszę Państwu powiedzieć, że ja oczywiście, że miałem okazję zapoznać się z tymi wszystkimi zarzutami, ale muszę Państwu powiedzieć, no taki, przepraszam za wyrażenie, sztandarowy zarzut, który jest w tym, proszę Państwa, opracowaniu, to jest słynna sprawa lamp w gminie Dobra. Wie Państwo, jak się tak z boku patrzy na sprawę tych lamp, to wygląda na to, że w gminie Dobrej są tylko i wyłącznie lampy, które są lampami podciągającymi źródło energii z energii odnawialnej.
Ja sprawdzałem, proszę Państwa, ilość lamp. Na 3,5 tysiąca lamp mamy raptem 500 lamp tego typu, czyli mówimy o 13%, z czego nie działa tylko część. Więc biorąc pod uwagę, że to jest tylko kilka procent lamp, które nie działają, robienie z tego tragedii na całą Polskę uważam, że jest sporym nadużyciem. Muszę Państwu powiedzieć, że na sesji Rady Gminy nie spodobała mi się jedna rzecz. Nie spodobało mi się pojęcie radnych pod tytułem, że my jesteśmy radnymi opozycyjnymi. Powiem Państwu, nie wiem, do czego ta opozycja jest, czy wobec prywatnej osoby Pani Wójt, czy wobec urzędu Pani Wójt, czy wobec gminy, czy wobec mieszkańców. Muszę Państwu powiedzieć, że uważam, że jeżeli jest budżet głosowany na sesji Rady Gminy, to radni wszyscy powinni zagłosować za budżetem, bo skoro w trakcie debaty okazało się, że jeden czy dwie inwestycje były przez niektórych radnych oprotestowane, no to mamy raptem na 120 inwestycji jedną czy dwie, które się nie zgadzają, mają inne odrębne zdanie. Był czas na wyrażenie zdań odrębnych, natomiast uważam, że dla dobrego zwyczaju, myślę, że tak będzie w przyszłości, że budżet gminy powinien być przyjęty jednogłośnie. I to jest wtedy dopiero pokazanie, że my, radni, chcemy realizować ten budżet. Proszę Państwa, nie ma takiego budżetu, z którym by się wszyscy radni mogli zgodzić, ale muszę Państwu powiedzieć, że w dobrych gminach jest tak, że faktycznie 100% radnych głosuje za budżetem, podpisuje się, bierze odpowiedzialność, chce go realizować, bo przecież wiadomo, że nie pani wójt będzie sama realizowała, ale cały zespół przy wsparciu radnych, bo radni reprezentują mieszkańców, a budżet jest dla mieszkańców, więc ja tutaj absolutnie nie widzę jakiegoś pola konfliktu i myślę, że nie ma się co tak naprawdę nad tym referendum skupiać. My się musimy skupić, proszę Państwa, na ciężkiej pracy dla przyszłości. Zadań jest bardzo dużo. Ja zaraz ściągam marynarkę i krawat i biorę się ostro do pracy i mam nadzieję, że będziecie mnie Państwo widzieli w takiej formie raczej bardziej roboczej niż pod krawatem, ale dzisiaj z okazji na tą okoliczność założyłem, żebyśmy ładnie wyglądali razem.
Dziękuję.
Ale z drugiej strony jednak, żeby mówić o tej przyszłości, to trzeba skupić się na teraźniejszości, no bo jednak do tego referendum najprawdopodobniej może dojść, więc jeżeli no nie uda się obronić w tym referendum, no to ta przyszłość trochę się zamgli.
Tutaj ma Pan rację, rzeczywiście jest to, referendum jest ważnym zadaniem również do realizacji przez Gminę Dobra, ale dzisiaj chcieliśmy się bardziej skupić na zadaniu powołaniu zastępcy wójta. Taka konferencja zostanie na pewno niebawem zorganizowana, gdzie do tych wszystkich zarzutów, które zostały zgłoszone w referendum, dokładnie się przygotujemy i dokładnie na wszystkie odpowiemy. Więc dzisiaj jeszcze nie ten moment, żeby o tym dokładnie, szczegółowo rozmawiać. Na pewno jestem pod ogromną presją, pod ogromną nie presją, pod ogromnym Zabrakło mi słów. <laughs> Muszę się do tego dobrze przygotować, żeby to wszystko mieszkańcom wyjaśnić, bo to nie jest proste hasło, tylko to są złożone elementy, które muszą być dokładnie przekazane mieszkańcom i przede wszystkim uczciwie, bo musi być to przekaz bardzo uczciwy.
Ale jak rozumiem, z tą argumentacją podaną w tym wniosku o zwołanie referendum pani się nie zgadza.
To dzisiaj chyba jeszcze nie czas, żeby o tym mówić i żeby na ten temat szczegółowo rozmawiać.
A to tak mam pytanie, bo ja tę konferencję traktuję właśnie jako taką trochę ofensywę w stosunku do tych zarzutów. Jakby pani działaniem no, takim naturalnym, że ktoś tam mówi, pani źle działa, czy ma jakieś zarzuty o te lampy i tak dalej, to pani wychodzi i pokazuje tutaj budżet. Ja rozumiem, że pani twierdzi, że to nie ma dzisiejsza konferencja związku jakby w ogóle z tym.
Nie, proszę Państwa, bo od 2 czy 3 miesięcy rozmawialiśmy na temat zastępcy wójta, żeby w nowy rok wejść z osobą, która mnie bardzo mocno wspomoże, a że akurat w tym samym dniu, kiedy przyjmowaliśmy budżet gminy, zostało zgłoszone postępowanie na temat odwołania wójta, czyli referendum, no złożyło się tak. Może to było z jednej strony celowe, może to przypadek, ale dzisiaj jest to właśnie zastępca wójta, którego chciałam przedstawić mieszkańcom, a nad referendum na pewno publicznie na wszystkie zawarte zarzuty odpowiem i przekażę, tak jak powiedziałam, uczciwie to, co gmina realizuje i jak się do tych zarzutów wszystkich odnoszę.
Miałem pytanie do pana Rafała jeszcze. Bo pan Rafał ma doświadczenie w biznesie międzynarodowym, tak? Czy będzie pan chciał swoje doświadczenia właśnie z tego pola przeszczepić w pewien sposób na naszą gminę?
Znaczy, no muszę Państwu powiedzieć, jesteśmy gminą graniczną, także kawałek granicy jest nasz. Mamy współpracę tutaj z Meklemburgią. Jak Państwo wiedzą, w tej chwili jest bardzo zażyła współpraca między Meklemburgią a Zachodniopomorskim. Jesteśmy w ramach Euroregionu Pomerania. Wiecie Państwo w tej chwili, że jest duży program, jeśli chodzi o budowę metropolii szczecińskiej. Mamy w Anklam biuro w ogóle polsko-niemieckie metropolii szczecińskiej, metropolia berlińska się rozwija w kierunku Szczecina, więc tak czy siak będziemy jako gmina również mieli jako gospodarze fragment sąsiadów do współpracy gospodarczej. To jest jeden temat. Drugi temat, na terenie gminy, jak Państwo wiedzą, pracuje dużo i działa dużo przedsiębiorstw. Myślę, że będę mógł im też pomóc jakoś radą, czy wspomóc ich w ich działaniach. Na pewno będę chciał poznać wszystkich przedsiębiorców, nie tylko dlatego, że płacą w gminie podatki, ale również dlatego, że faktycznie należy im się wsparcie. W gminie mieszka też bardzo dużo obcokrajowców, tak? Nie tylko mówię o żołnierzach NATO, ale również mówię o ich rodzinach, o nowych osiedleńcach, mówimy o Skandynawach, o Niemcach. Także mam nadzieję, że w przyszłości Duńczykach, o właśnie, także myślę, że będzie gmina Bardziej międzynarodowe.
Chińczyka.
Ja oczywiście mówię biegle po angielsku, również po rosyjsku, trochę się niemieckiego zaczynam powoli uczyć. Myślę, że będę mocnym wsparciem również i dla nich. Musimy być dobrym gospodarzem i dla Polaków, i dla ludności, która tutaj napływa z innych krajów, albowiem jesteśmy fragmentem Europy i chcemy być tutaj Europejczykami, a Gmina Dobra to też Europa.
Dziękujemy Państwu bardzo za przybycie, wysłuchanie naszej konferencji.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego w nowym jeszcze ciągle 2020 roku.
Tak, wszystkiego dobrego, dziękujemy. Proszę Państwa, zapraszamy do współpracy. Dziękuję.